Miałem w liceum kalkulator z funkcją zapisywania notatek. Wiecie, taki niby naukowy, ale z małym wyświetlaczem tekstowym. Pewnego dnia kolega z klasy pożyczył go na sprawdzian. Oddał bez słowa. Na kolejnej klasówce dałem go komuś innemu. Po sprawdzianie powiedział: ej, fajne to twoje motto na ekranie. Dasz radę, jesteś mądrzejszy niż myślisz. Super sprawa. Od razu się lepiej pisze. Nie miałem pojęcia, o czym mówi. Otworzyłem tryb notatek i ktoś tam rzeczywiście wpisał to zdanie. Uznałem, że to ten pierwszy kolega zostawił dla beki. Nie usuwałem. Z czasem więcej osób pożyczało mój kalkulator. Zaczęli dopisywać swoje wiadomości. Po kilku miesiącach kalkulator miał całą bibliotekę mini motywatorów, żartów, cytatów i kontaktów. Aż któregoś dnia dostałem wiadomość od nieznajomej. Cześć, też pisałam na twoim kalkulatorze. Miło cię w końcu poznać. A teraz zgadnijcie, kto dziś jest moją żoną.